Niech w poszukiwaniu duchowych darów miłość będzie waszym motorem postępowania. Usilnie pragnijcie mówić z natchnionego objawienia. W Nowym Testamencie proroctwa mają swój punkt odniesienia w dokonanym dziele krzyża bardziej niż w przewidywaniu przyszłych wydarzeń. O to zbawienie wywiadywali się i badali je prorocy, którzy prorokowali o przeznaczonej dla was łasce. Badali oni, na kogo i jakiego rodzaju porę wskazywał Duch Chrystusa, który był w nich, przepowiadając cierpienia, które miały przyjść na Chrystusa i mającą potem nastąpić chwałę. Pierwszy Piotra dziesięć jedenaście. Celem prorokowania, tak jak każdego innego daru, jest zachęcenie i pouczenie, budowanie Kościoła, mając swój punkt odniesienia w sukcesie krzyża. Wielu szczerych wierzących uzależniło się od proroctw i zaczęło przywiązywać większą wagę do kolejnych przewidywań dotyczących przyszłości niż do tego, co zobaczyli w dokonanym dziele Chrystusa. Chociaż wiedza o przyszłych wydarzeniach jest ekscytująca, a także może mieć strategiczne znaczenie, jeśli nie świętuje dokonanego dzieła Chrystusa jako punktu wyjścia, staje się przeszkodą, gdyż odwraca naszą uwagę od najważniejszej rzeczy. Najbardziej wnikliwe informacje dotyczące przyszłości bledną pod względem znaczenia w świetle tego, co już się stało z ludzkością w Chrystusie.